Nikt nie jest w stanie zmienić się, dopóki nie zmieni swojej energii. A jeżeli zmienisz swoją energię, to wtedy zmienisz swoje życie. I dzisiaj porozmawiamy o tym, co trzeba robić na co dzień, żeby w łatwy i szybki sposób dostać to, czego najbardziej pragniecie. Osoby, co narzekają na to, że w ich życiu nic się nie udaje, że bardzo jest im ciężko dostać to, o czym marzą, regularnie w kółko powtarzają ten sam stary schemat, tą samą rutynę. Budzą się i w pierwszej kolejności sięgają po telefon. Badania wykazują, że aż 82% Polaków nie rozstają się ze swoim telefonem. Okazuje się, że jest taka choroba jak fonoholizm, czyli osoba jest uzależniona od telefonu. Rano otwierając oczy, kiedy jest najlepszy okres, najlepszy moment, żeby kreować swoją rzeczywistość, żeby tworzyć, o tym opowiadałam w nagraniu, które pojawi się na ekranie, to wtedy osoba sięga po telefon i od razu przypomina sobie o swoich starych schematach, o swoich starych wydarzeniach, czyli układa takie puzzle, kim ona jest, jakie ona ma problemy, jakie ona ma wyzwania. Ona robi zdjęcia swoich nóg, idzie, wrzuca je na Instagram, potem zrobi zdjęcia, że jest w łazience, potem, że pije kawę, że idzie do pracy i tak dalej. I regularnie osoba jest w swoim starym świecie, czyli to, co robi, to w kółko powtarza kroki, rzeczy, które doprowadziły jej do jej obecnej tożsamości. Czyli do tej tożsamości, którą ona tak nie znosi i którą tak bardzo chce zmienić. I w jaki sposób ma zmienić się rzeczywistość danej osoby, jeżeli jej rzeczywistość jest kreowana i jest kontrolowana jej emocjami. Czyli na przykład, jeżeli ja wczoraj miałam dość nieprzyjemną rozmowę, pokłóciłam się z kimś i rano budząc się, pierwsze co ja myślę, to ja myślę o wczorajszym wydarzeniu, o wczorajszych problemach. Ja od razu kreuję w swoim życiu te negatywne emocje, które były wczoraj, które już się wydarzyły, już są przeszłością, ja je przyciągam na dzień dzisiejszy. Czyli ja robię tak, że moje życie obecne jest wprost proporcjonalne, zależy wprost proporcjonalnie do tego, co się już wydarzyło w przeszłości. A większość osób niestety w kółko odtwarza negatywne emocje. I czemu by nam nie zmienić ten schemat i zrobić tak, żeby to nasze emocje, ale te pozytywne emocje tworzyły i kreowały naszą przyszłość. I wtedy ja widzę, że to, co ja wykreowałam, to, co ja stworzyłam swoimi myślami, doprowadziło mnie do tego, czego pragnęłam, czyli do tej mojej wymarzonej przyszłości. I jeżeli, tak jak w poprzednim przypadku, o którym mówiłam, powtarzania tych samych schematów i ja regularnie powtarzam ten nowy schemat, że sama nadaję, tak można powiedzieć, tor temu kierunkowi, w któremu chcę iść, regularnie to się powtarza, ja tylko w tym się upewniam, że tak, ja jestem taka, a nie, że ja jestem tymi negatywnymi myślami, wydarzeniami z przeszłości. I jest takie powiedzenie, które kocham. Każdy z nas czyni się albo nieszczęśliwym, albo silnym. I nakład pracy, jaki w pierwszym przypadku, tak i w drugim, jest taki sam. Carlos Castaneda. Więc ja wybieram, czy ja cierpię, czy ja przeżywam negatywne emocje, Czy ja staję się coraz silniejsza, czy ja kreuję swoją przyszłość. I kiedy ja zaczynam mniej reagować na ludzi, jeżeli z kimś się pokłóciłam, ok, to już przeszłość, kropka, zostawiam, idę dalej. Ja wtedy zaczynam więcej swojej energii skupiać na tym, czego ja chcę. Moja energia może iść albo w jednym kierunku, albo w drugim kierunku. I kiedy ja zauważam, że ja coraz więcej, moje myśli, czyli moje działania, te moje pozytywne nastawienie, pozytywne wibracje, coraz więcej powodują w moim życiu tych rzeczy, których ja pragnę, ja wtedy rozumiem, że ja już więcej nie jestem ofiarą. Ja nie zależę od tego, co się wydarzy, co ktoś mi odpowie, czy ktoś mi zajedzie drogę, czy ktoś mi nie da podwyżki, czy ktoś mnie skrytykuje. Ja już nie zależę od emocji danej osoby, czyli ja nie jestem już ofiarą, tylko ja jestem kreatorem, bo ja wiem, że ja swoimi emocjami, swoim samopoczuciem stworzyłam to, co na chwilę obecną w moim życiu się dzieje. I tak jak mówi Joe Dispenza, my cały czas wysyłamy informacje do pola kwantowego i cały czas otrzymujemy informacje z pola kwantowego z powrotem. Większość z nas nad tym nie zastanawia się, tak samo jak nie zastanawia się nad oddychaniem, nie zastanawia się nad tym, który krok teraz trzeba zrobić, którą nogą teraz krok trzeba zrobić. I nie zastanawiamy się również nad tym, że jesteśmy tak zwanymi istotami wibrującymi, czyli cały czas wysyłamy coś, wysyłamy emocje, wysyłamy energię. I większość z nas nieustannie, codziennie jest w kontakcie z innymi osobami, z innymi wydarzeniami, z jakimiś innymi rzeczami, które wywołują u nas te czy inne emocje. A emocje, już wiemy o tym, że emocje to są tak zwane zapisy z przeszłości, czyli jeżeli my regularnie, codziennie jesteśmy w swojej przeszłości, to nas w przyszłości po prostu nie ma. Tak jak już mówiłam, jesteśmy albo tu, albo tu, nie możemy być jednocześnie w dwóch miejscach. I jeżeli my jesteśmy głównie w przyszłości, myślimy o tym, co się wydarzyło, my nie mamy możliwości, my nie mamy szansy, czasu na to, żeby tworzyć i kreować. I dlatego w większości ludzi po prostu nie spełniają się marzenia, dlatego że większość, główną ilość czasu osoby są w przeszłości, nie myślą nad tym, czego chcą, nie przekierowują swoją uwagę w tym kierunku, w którym chcą. I jak to zmienić? Po pierwsze, nasze myśli regularnie wysyłają informacje w pole kwantowe i wpływają na nie. I w zależności od tego, jakie mamy uczucia, jakie mamy emocje, wracają do nas w postaci informacji, w postaci wydarzenia czy w postaci doświadczenia. Prostymi słowami, jesteśmy takimi magnesami, które przyciągają wszystko. I jeżeli osobie uda się poczuć te emocje, które chce odczuwać w przyszłości, to wtedy jej też uda się trafić, tak wpaść do tak zwanego flow, czyli takiej synchroniczności wydarzeń, czyli rzeczy, można powiedzieć, dzieją się same, osoba znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Ale to jest dość trudne do zrobienia, dlatego że jeżeli osoba nigdy nie doświadczała dostatku, nigdy nie żyła w bogactwie, to jej jest bardzo ciężko wyobrazić sobie, co to znaczy płynność finansowa, co to znaczy bogactwo, co to znaczy dostatek, czy to, co wszyscy o tym marzą, niezależność finansowa. Jak to wygląda?
I jeżeli tutaj jeszcze nakładają się te nasze negatywne przekonania, które mamy z dzieciństwa, że my nigdy nie byliśmy bogaci i ty też nie będziesz, na pieniądze trzeba bardzo ciężko pracować, bogaci to są oszuści, dobre pieniądze mnie się nie trzymają i pozostałe rzeczy, to jakkolwiek by osoba nie medytowała, nie wizualizowała, cokolwiek by nie wysyłała do pola kwantowego, jej będzie bardzo ciężko pozbyć się tych negatywnych przekonań, dlatego i zmaterializować w życiu to, co ona pragnie, dlatego że ona nad czymś pracuje, coś niby wysyła, czyli wysyła myśl, ok, chciałabym dużo pieniędzy, chciałabym mieć niezależność finansową, chciałabym tyle i tyle zarabiać. I wysyłając tą myśl, tą intencję, jednocześnie razem z tym idzie emocja, która mówi, że przecież to nie jest prawda, i wtedy włącza się to negatywne przekonanie. I to wygląda trochę jak walka z wiatrakami i takie bieganie w kółko. Niby pracuję nad sobą, zajmuję się rozwojem osobistym, medytuję, wizualizuję i nic w moim życiu się nie dzieje. Nie dzieje się dlatego, że wysyłając myśl, wysyłając wizualizację, wysyłasz ją z tym bagażem negatywnym, z tymi negatywnymi przekonaniami, które koniecznie musisz przepracować. Tym zajmujemy się na kursie Odważ się Marzyć. Kurs jest o marzeniach. Natomiast w pierwszych modułach bardzo mocno pracujemy nad strachami, nad negatywnymi przekonaniami, nad historiami, kotwicami. Kurs niedługo startuje, serdecznie Was zapraszam. Zobaczycie, co się wtedy w Waszym życiu wydarzy po kursie. A drugim sposobem, który możemy zastosować już dziś, jest tworzenie nie od emocji, a od pola kwantowego. Czyli ja wchodzę w stan, kiedy ja odłączam się emocjonalnie od wszystkich rzeczy, od wszystkich wydarzeń, od ludzi, których znam, od miejsca, na którym siedzę, czyli od wszystkiego, co mnie otacza i staję się niczym, staję się czystą przestrzenią i wtedy tworzę od intencji. Po prostu wysyłam bardzo mocno, precyzyjnie, poprawnie, korektnie sformułowany swój cel, swoje marzenia do pola kwantowego. I jeżeli już zabrałam całą swoją uwagę od przeszłości, od tego wszystkiego, co mnie otacza, to jest tylko jedno miejsce, do którego ja mogę przekierować swoją energię, przekierować całą siebie, czyli do swojej przyszłości. Wyobrażam sobie też takie bardzo fajne ćwiczenia. Wyobrażam sobie, że za moimi plecami jest przezroczysta ściana. Nie ma nic. Czyli nie ma żadnych wydarzeń. Wtedy tą energię, którą mam, biorę i wysyłam w to marzenia, w to miejsce, które chcę do siebie przyciągnąć. Będziemy w następnym odcinku rozmawiać o tym, jak poprawnie medytować i jak zrobić tak, żeby medytacja była prosta i żeby medytacja była łatwa. Wiem z doświadczenia i z Waszych feedbacków o tym, że medytacja dla Was jest bardzo trudna, że bardzo ciężko jest skupić się na tym, czego ja pragnę, bo w momencie, kiedy zamykam oczy, wtedy zaczynają mi wychodzić różne myśli, co trzeba jeszcze zrobić, albo zasypiam, też często takie komentarze, że medytuję, medytuję, w trakcie zasypiam.
Jak zrobić tak, żeby nie zasypiać, żeby nie mieć myśli w głowie oraz żeby ta medytacja nie trwała kilka godzin, tylko żeby była bardzo krótka i bardzo efektywna, my porozmawiamy w następnym odcinku. A teraz mam do Was prośbę. Moją intencją, moim celem jest donieść do jak największej ilości osób tą wiedzę, o której teraz mówię. I Wy możecie mi w tym pomóc, klikając w przycisk subskrybuj oraz dzieląc się z innymi osobami danym wideo. I teraz najważniejsze pytanie, które powinniśmy sobie zadać. Co ja na daną chwilę wysyłam do pola kwantowego? Większość osób na co dzień regularnie odczuwa negatywne emocje związane z hormonami stresu. Żal, smutek, frustrację, złość, gniew, agresję, poczucie winy. I to są emocje, które wysysają nas z energii. Często słyszymy, że ludzie mówią: jestem wyczerpana czy wyczerpany z energii. Dispenza przeprowadzał badania nad osobami, które odczuwały te negatywne emocje związane z hormonami stresu. Ich ciało, które wcześniej wibrowało, to co mówiłam, że jesteśmy istotami wibrującymi, świeciło się, to w tym momencie ta energia naokoło tego ciała, czyli to światło, ono zmniejszało się. Jeżeli osoba jest regularnie w tych negatywnych emocjach, a też badania wykazują, że po prostu jesteśmy wszyscy poddani stresowi i tego stresu w naszym życiu jest tak dużo, że coraz mniej mamy tej energii, żeby tworzyć, żeby się uzdrawiać, żeby materializować te rzeczy w naszym życiu, które chcemy. I taka osoba, która jest totalnie wyssana z życiowej energii, nie ma energii, żeby tworzyć, ona wtedy mówi, że ona jest odłączona od flow, że ona w życiu walczy, że jej nic się nie udaje, jej jest bardzo ciężko. Taka osoba wtedy się staje materią, ona już nie jest postacią wibrującą, nie jest istotą świetlną, która może wpływać swoimi emocjami na pole kwantowe, tylko jest materią, po prostu jest ciałem, jest rękami, nogami, ciałem, które próbuje wpłynąć na materię, czyli ja próbuję jako materię, jako ciało zwizualizować coś w swoim życiu i dlatego dla większości ludzi medytacje, wizualizacje nie działają i nie będą działać, dopóki nie zmienią tego stanu pierwotnego. I wtedy mamy też taki podział, czyli opisujemy rzeczywistość, opisujemy nasze marzenia z pomocą naszych zmysłów, czyli ja jestem tutaj, ja siedzę tutaj, a moje marzenie jest gdzieś tam daleko. I ja potrzebuję walczyć, ja potrzebuję ciężko pracować, ja potrzebuję cierpieć, żeby kiedyś może tam moje marzenia zmaterializowało się. Tak jak już mówiłam, że najważniejszym pytaniem, które powinniśmy sobie zadawać, co ja na chwilę obecną wysyłam do pola kwantowego, jakie ja emocje wysyłam. I jeżeli ja czuję się odłączona od tej dobrej energii, że jeżeli ja nie czuję na dany moment, tu i teraz, nie czuję wdzięczności, nie czuję takiej lekkości, takiej radości, to znaczy, że ja wpadam w ten stan bycia ofiarą, że moje życie jest kontrolowane życiem zewnętrznym, że nie ja ze środka sama wpływam na to, co się wydarzyło, I jak ja będę na to reagować, tylko to, co się wydarzyło, ono ma totalny wpływ na mnie, totalnie mną kontroluje, czyli jestem takim robotem, takim mechanizmem, którym jest bardzo łatwo manipulować i łatwo kierować. I zawsze pamiętajcie o tym, że jeżeli większą część dnia moje myśli gdzieś w przeszłości, gdzieś w tym, co się wydarzyło, co mogłam powiedzieć inaczej, co mogłam zrobić inaczej, albo problemy, które powinnam rozwiązać i one jeszcze się nie wydarzyły, a ja o nich myślę, to wtedy moich myśli nie ma w przeszłości i wtedy jest mi bardzo ciężko, prawie niemożliwe, żeby ja zrealizowała, zmaterializowała to, czego ja pragnę. I nasze ciało zawsze podąża za naszym umysłem. Jeżeli ja w umyśle widzę impuls, zjadłabym jakieś ciastko i mimo tego, że sobie obiecywałam, że od poniedziałku jestem na diecie, nie jem czekolady, nie jem słodyczy, to łapię siebie na tym, że ja już stoję przed lodówką czy przed szafką, otwieram czekoladę i już tą czekoladę jem. Czyli najpierw w mojej głowie pojawił się impuls, pojawiła się myśl, ja to zobaczyłam, jak moje ciało tam idzie i to robi i już moje ciało tam poszło i to zrobiło i złapałam siebie, Boże, przecież miałam nie jeść tej czekolady. I codziennie, każdego poranku my regularnie wykonujemy tą samą rutynę. My budzimy się i wtedy wiemy, że powinniśmy wykonać poranną toaletę, czyli widzę siebie w głowie, jak ja idę do łazienki, jak myję zęby, jak biorę prysznic i wtedy moje ciało idzie za tym impulsem, czyli najpierw jest ta myśl, najpierw jest ten obrazek, a potem moje ciało za tym idzie. I to samo powinniśmy robić, jeżeli chcemy mieć to życie, o którym marzymy. Powinniśmy to robić codziennie, regularnie, zamiast tej przeszłości, zamiast tego autopilotu, powinniśmy brać to nasze marzenia. Ja widzę, co w tym moim marzeniu dzieje się i ja regularnie, tak jak z tym impulsem, ja widzę ten obrazek i potem moje ciało podąża za tym obrazkiem, czyli wykonuje to, co wizualizowałam, co wyobrażałam, co widziałam w swoim umyśle. A więc pamiętajcie o tym, że bardzo jest ważne regularnie sobie zadawać pytania, co ja teraz wysyłam do pola kwantowego, jak ja się teraz czuję, żeby od razu, jeżeli to są negatywne emocje, jeżeli to są jakieś ciężkie emocje, żeby od razu je zamienić, żeby podziękować, żeby się przyłączyć na to, o czym ja marzę, na to, co ja bym chciała. Jeżeli ja czuję, że ja mam ogromny bagaż negatywnych przekonań, które wręcz mnie trzymają i nie pozwalają mi iść do przodu, to ja idę na kurs, ja je przepracowuję, ja działam i ja mam efekty.